Dzień dobry, dzień dobry, Ania Urban z tej strony, dziewiętnasta, wiadomości prozdrowotne, jak co czwartek. Poświątecznie Was witam tematem o ostrogach piętowych. Dlaczego po świętach ostrogi piętowe? Ponieważ jedzenie było ciężko strawne, były mięsiwa, były ciężkie, w dużych ilościach jajka, cukier i pewnie napoje jakieś takie bardziej niecodzienne pod tytułem alkohol, w związku z czym e, dzisiaj temat o ostrogach. Jak one powstają, co my mamy jeść, co my mamy nie jeść, co my mamy pić, czego nie pić. I zaczynam. Ostrogi piętowe. Jak się w ogóle tworzą ostrogi piętowe? E, ze złogów z organizmu. E, dzień dobry. Ze złogów z organizmu schodzą złogi w dół i umieszczają się pod piętami. E, z siłą grawitacji są ściągane w dół i głównie jest to kwas moczowy. O kwasie moczowym, o ostrogach piętowych, o różnego rodzaju złogach dużo było live'ów wcześniej. Jeżeli macie tam ochotę uzupełnić wiedzę, to zejdźcie w dół, skrolujcie i posłuchajcie albo wejdźcie na kanał na YouTubie Skomponuj siebie Anna Urban. I z kwasu moczowego i z fosforanów. Kamyk jest zbudowany z kwasu moczowego, a otoczony jest kwasem fosforanowym, żeby był twardy, ostry i żeby Wam dokuczał, czyli bardzo tkliwy ból, stąpacie piętą na podłogę i po prostu mm, czujemy, układ nerwowy dostaje w kość, wbija nam się, yy, czujemy ból. Yy, co to powinno nam po- powiedzieć, o czym my powinniśmy wtedy pomyśleć? O nerkach. O nerkach. Pierwszy organ, który nam przychodzi do głowy, to są nerki, a druga rzecz to to, że nie pijemy wody. Po pięćdziesiątym roku życia niestety ośrodek w mózgu, który odpowiada za przypominanie o piciu wody, Ania pij wodę, Ania pij wodę, niestety nie przypomina. W związku z tym, jeżeli nie mamy wcześniej wypracowanego nawyku dopajania się w ciągu dnia, to się okazuje, że mści się to na nas po pięćdziesiątym roku życia. Czasem koło czterdziestki już ludzie mają ostrogi, bo niestety nie korzystają z picia. To jest podstawa naszego zdrowia. Okazuje się, że szczawiany osiadają jako kryształki w nerkach i co się okazuje dalej? Okazuje się, że nerki nie są drożne, za, zabłocone, zamulone. Ja to tak, takim językiem zrozumiałym bym chciała powiedzieć. E, okazuje się, że nerki niestety nie będą tak funkcjonowały, jakbyśmy chcieli, w związku z czym nie utylizują, nie wyrzucają z organizmu wszystkich materiałów po, po przemianie materii. W związku z tym no, część zostaje w postaci kamyków pod piętami. Męczymy się z tym bardzo. Można na samym początku spróbować rozbić ultradźwiękami, ale bez zmiany żywieniowej, bez wprowadzenia wody nie mamy szans na poprawę zdrowia. Co należy... A, jeszcze w nerkach ważna sprawa jest taka, bo jeżeli oczyszczam komuś nerki, to często uprzedzam pacjenta, klienta o tym, że jeżeli nie będzie pił wody, to ten cały brud z nerek, jak zacznie schodzić do pęcherza, a tam nie będzie odpowiedniej ilości wody w pęcherzu, to będzie bardzo kwaśne środowisko, w związku z czym bakterie z nerek, które schodzą, będą infekować pęcherz i nogi, drogi moczowe, w związku z czym bardzo no, jest to bolesna sprawa. Od razu uprzedzam, czyścimy nerki, pijesz dużo, nie masz zapalenia pęcherza. Taki, taki najprostszy mechanizm. I teraz co należy odstawić przy ostrogach? Herbatę, kakao, kawę, ponieważ jedna herbata, jedna kawa ściąga z organizmu dwie szklanki wody. Musimy wypić dwie szklanki wody, jeżeli kogoś stać albo ma świadomość, to najlepiej z chlorofilem, żeby rozrzedzić wszystko, ponieważ będziemy zagęszczać wszystko. W związku, w związku z tym na centymetr sześcienny tego kwasu moczowego będzie, yy, szczawiowego będzie, będzie więcej. Co jeszcze? Soki owocowe odstawiamy, wodę sodową, czyli takie wszystkie gazowane napoje. Z jakiego powodu? Ponieważ doczytałam się, za, że posiadają zanieczyszczenia w postaci rozpuszczalników. Co to takiego jest? Rozpuszczalniki używa się do czyszczenia maszyn. Jeżeli jest puszczona cała linia produkcyjna soków, czy wód butelkowanych, czy napojów butelkowanych, to wszystko potem pojawia się w butelkach i my to pijemy. Niestety jest to bardzo szkodliwe dla naszych nerek. Nazywa się to fachowo solfe, solfenty i są bardzo groźne dla nerek. Obciążają bardzo nerki, w związku z czym nerki znowu nie są w stanie przetworzyć tego wszystkiego, oczyścić i wydalić. Czyli tak, herbata, kakao, kawa, soki owocowe i woda gazowana. Odstawiamy. Zajmujemy się potem roz, rozpuszczaniem złogów, a potem dopiero usuwaniem ich z organizmu, tak żeby nerki miały jak najlżej. Co w związku z tym należy zrobić? Należy zmienić P H. Jak robię skany organizmu, to bardzo dużo osób jest zakwaszonych. I, i ludzie nie odróżniają P H organizmu od P H żołądka. To są w ogóle dwie różne rzeczy, ale to taki wiadomość na marginesie dla przypomnienia. P H organizmu jest zupełnie coś innego. Jeżeli jesteśmy zakwaszeni, to mamy tendencję do różnego rodzaju kamyków, kamieni, pasożytów, innych takich groźniejszych Schorzeń, ale to może przy innej okazji. W związku z czym odkwaszamy organizm piciem przede wszystkim. Wstajemy rano, idziemy do toalety, oddajemy mocz, pierwszą partię po nocną i sprawdzamy, odwracamy się do tyłu, sprawdzamy, jaki jest kolor, jaki jest zapach, bo jeżeli mamy zapach jak moczu, jak u wielbłąda, to znaczy, że pijemy po prostu minimum do przeżycia. Patrzymy i sami oceniamy. Jeżeli jest ciemnopomarańczowy, od razu dwie szklanki wody małymi łykami pijemy przed śniadaniem, żeby rozrzedzić krew i od, dać taką, da, dać taką, od, dać odpocząć nerkom po całej nocy, bo one są tam całe za, zabrudzone. To jest podstawa, podstawa. Doprowadzamy w ciągu dnia mocz do takiej konsystencji bezzapachowej i do prawie takiej białej jak woda. To jasny żółty, żeby był, nie żeby pomarańczowy mocz był, bo to jest niestety szkodliwe. Uważamy również, skąd tą wodę pobieramy, czy pijemy wodę kranu, z kranu. Wodę z kranu robiłam filmik, pokazywałam Wam, ja mieszkam w Warszawie, nie wiem, czy w innych miastach jest inaczej, czy podobnie z jakością, ale możecie wejść na fanpage chyba, czy na grupę i tam ten filmik jest, jakiej jakości woda jest w Warszawie, co my pijemy, w związku z tym, no, jak można czyścić czymś takim nerki. My, to, my, my odwrotnie, obciążamy tym nerki, obciążamy tym wszystkie komórki, bo nerki nie filtrują yy, i to wszystko idzie do komórek. A druga sprawa, staramy się nie pić wody butelkowanej, skoro wiemy, yy, jakie przynosi yy, straty dla organizmu. W związku z tym zastanówmy się, jaką wodę potrzebujemy posiadać w domu, żeby nerki były zdrowe. To tyle o wodzie. <clears throat> Teraz jeszcze o herbacie, bo dużo osób pyta mnie mm, o herbatę, czy jeżeli piją herbatę ziołową, bo wiadomo, że czarną nie pijemy przy takich sytuacjach, ale pytają mnie osoby, czy mogę się napić, bo nie lubią smaku wody z wiadomych powodów, skoro <laughs> woda jest takiej jakości, jaka jest, no więc każdy to czuje. Czy mogą pić herbatę ziołową? Mogą pić, tylko nie ciągle te same zioła, żeby zmieniać. Żeby nie były to zioła też moczopędne, no bo wiadomo, że schodzimy z wody, w związku z tym kwas, ten, ten brud cały się zagęszcza w, w, w nerkach, we krwi, w wodzie, w którą mamy w organizmie. I teraz tak, z jakich pokarmów należy zejść przy takim stanie ostróg? Jeżeli są stan zaostrzony, czy w ogóle się zaczęły pojawiać, czego nie powinniśmy jeść? Mięso to odstawiamy, czyli te wszystkie rzeczy, które były na święta, ograniczamy mięso, ograniczamy wszystkie zboża, ograniczamy chleb, makarony, ryże i napoje gazowane. No oczywiście soki. Soki będą też podpędzały swoją, posiadaniem swoje, w sobie cukru różnych bakterii. W związku z tym bakterie też będą się namnażały w nerkach, na tych wszystkich brudach, które tam się znalazły. Nas należy odstawić nabiał, bo w twarożkach często znajduje się salmonella, shigella. Bakterie będą pochodziły również z kamieni, które mamy. Nie tylko może mieć kamienie w pęcherzyku, kamienie po całym ciele. Są takie osoby, które mają normalnie zgrubienia, takie grudki wielkości. Ostatnio panią dotykałam, kazała mi się dotykać, jakie ona ma kamienie w środku. Po całym ciele, po całych rękach. Z zębów również mogą być bakterie, więc wszystkie te y, źródła pochodzenia bierzemy pod uwagę, naprawiamy zęby, staramy się zlokalizować, gdzie jeszcze może być przyczyna. To jeżeli chodzi o kwas szczawiowy i, i y, kryształki moczanowe. Natomiast jak pozbyć się fosforanów, czyli tej otoczki, która jest na ostrym kamieniu? Należy je się pozbyć wiążąc wapniem i magnezem. Czyli wapń dodajemy do organizmu i magnez, one wiążą te substancje i wyprowadzają z organizmu. Natomiast magnezu my nie mamy, nie wiemy, ile mamy magnezu w organizmie, nie wiemy, ile potrzebujemy go do, dostarczyć. Podobno jest w warzywach. Mówię podobno, bo nie każdy ma dostęp do warzyw takich z pola, z ziemi, tylko część no, mamy warzyw z tych upraw fonicznych. Wiemy, jak to wygląda, trzy pierwiastki dostaje roślina, w związku z tym no, nie liczyłabym tam na jakieś cuda. Po prostu zapychacz jelit, żebyśmy nie czuli głodu, no i tyle. I magnez należy uzupełnić wtedy suplementacyjnie po to, żeby wiązał cały brud z organizmu razem z wapniem. I teraz wapń skąd bierzemy? Wapń bierzemy z mlecznych rzeczy, najwięcej chyba, o ile pamiętam, jest w maślance, ale musi być nie z chudego mleka, tej zerówki, czy tam pół, nie pamiętam jakie te mleka są, tylko tłuste mleko musi być. I zastanawiamy się, jakie mamy P H krwi, czyli cały czas patrzymy na to zakwaszenie. Jeżeli mamy wysokie zakwaszenie organizmu, będzie wysokie wyrzucanie wapnia z organizmu, z kości. Nawet jeżeli zjemy, a wapń ma, wapń mamy w kościach jeszcze, i, a organizm jest zakwaszony i krew jest zakwaszona, więc organizm będzie chciał wyrównać zakwaszenie krwi po to, żeby normalnie funkcjonować, w związku z czym będzie pobierał wapń z kości i doprowadzał do osteoporozy, do wypłukiwania wapnia, do kruszenia tych kości. I jeżeli tracimy wyżej niż sto pięćdziesiąt miligramów wapnia, następuje rozpuszczanie kości i dużo tego wapnia mamy we krwi, czyli robimy badanie krwi, okazuje się, że my tego wapnia mamy dużo, no to nam niepotrzebne są suplementy. Okazuje się, że kości są puste, a we krwi pełno wapnia. W związku z tym, co, co trzeba zrobić? Doprowadzić do wyrównania P H, do odkwaszenia organizmu. Jeszcze raz o tym mówię. Przy jednej sytuacji, przy szczawianach, przy fosforanach, ta sama sytuacja. Odkwaszamy organizm.
I w momencie odkwaszenia nerki trochę odpoczywają i zaczynają wytwarzać czy aktywować witaminę D trzy. Nie wytwarzać, tylko aktywować witaminę D trzy, bo chore, zmęczone nerki jej nie aktywują. My ją czasami bierzemy, ale ona w ogóle nie jest przyswajana, ona nie jest spożytkowana dla naszego organizmu. Ona musi być aktywowana przez nerki, które są czyste od kryształków szczawianów i fosforanów. Jeżeli tak się nie dzieje, to wapń osiada nam w żyłach, żyły się wapnieją. Czasami mówimy, się, mówimy, że jesteśmy wapniakami, bo sztywnieją również stawy. Człowiek siedzi chwilkę, siedzi i potem wstaje i nagle nie jest w stanie się ruszać. Musi się rozchodzić, rozchodzić i dopiero zaczyna normalnie funkcjonować. To już jest sygnał, że coś się dzieje z nerkami. Tutaj bym się do kierunku nerek zwróciła i picia. I potem, jeżeli stawy sztywnieją, jeżeli mamy za dużo wapnia w żyłach, no to z automatu mamy pod piętami ostrogi. Więc jeszcze raz przypominaj, przypominajka, co robimy? Odkwaszamy organizm, najlepiej woda z chlorofilem, wapń plus magnez. Umożliwiamy wypłukiwanie kwasów z nerek, czyli czyścimy, pijemy małymi łykami duże, około dwóch litrów wody dziennie. Zmieniamy dietę, usuwamy metale ciężkie z organizmu, bo one będą też i w nerkach siedziały, i likwidujemy bakterie te, które mamy w nerkach albo gdzie indziej i też robią złą robotę. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałam. Można zwrócić się do punktu rehabilitacji, spróbować ultradźwięki, falę uderzeniową, różne rzeczy można, natomiast jest to bardzo bolesne. Na początku pomaga, ale mam takich pacjentów, którzy chodzą prawie jak na orzechach, różne wkładki wkładają takie odciążeniowe i tak dalej. Jeżeli nie zmienimy diety, jeżeli nie zmienimy nawyków żywieniowych, nie będziemy myśleć o sobie troszkę wcześniej niż jak już się to wydarzy, to niestety nic nie poradzę. Będę, będę musiała po prostu zalecać drastyczniejsze zmiany życiowe, a to jest takie dosyć dla człowieka bolesne. W związku z tym, jeżeli nie chcemy, to się odkwaszajmy na bieżąco, jedzmy po prostu mniej i rzadziej. No i w zasadzie to tyle. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.